Yo, siemanko, z tej strony Vito, a ze mną jest Bella. Ła!
Siemanko!
<laughs> Dlaczego mnie uderzyłaś? Jesteśmy dzisiaj w grze Scary Troll Slap Tower, czyli wieży, gdzie będziemy musieli uciekać przed dużym robakiem, który będzie chciał nas zjeść. Tylko nie jest to taka zwykła wieża, bo tutaj mamy taką normalną wieżę, jak widzicie tu, Normal Worm Tower, ale tu mamy Void Worm Tower i jest to taka mega straszna wieża i mam nadzieję, że nie zje mnie robak, ale uderzymy Bellę. <laughs> Wypadła!
O nie! Ja ci oddam zaraz.
Więc dzisiaj będziemy uciekali przed robakiem właśnie w takim obby. Dawno obby nie nagrywałem, więc zobaczymy, jak mi pójdzie, może być ciężko. Jeżeli chcecie zobaczyć, czy uda nam się przejść to obby, oglądajcie filmik do końca. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie łapeczkę do góry, subskrybujcie mój kanał, a my lecimy, Bella! Haha, lecimy.
Dobra, idziemy.
Ja cię będę dzisiaj trollował i będę ci przeszkadzał. Ha!
Nie, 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 nie. Ja ci ucieknę.
<laughs> Dobra, lecimy. Gdzie jest ten robak? O nie, jest tam, zobaczcie, jaki straszny!
No on co jakiś czas jest właśnie.
Ja cię kręcę. Jest taki ciemny i ma czerwony, takie ła, ktoś mnie uderzył.
Ej, to my już nie jesteśmy bezpieczni?
Czerwone oczy.
O no.
Patrzcie, jak on tutaj zjada wszystkich.
No.
Dobra, czekajcie, bo ja nic nie słyszę.
Nie.
Tu jest taka muzyczka.
Popchali mnie.
Więc muszę uważać. Dobra, okej. Let's go, let's go, jest tutaj robak, ale może ja tu wejdę.
O no. A, jest!
A, zjadł kogoś, zjadł kogoś.
Nie, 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 nie.
Dobra, dobra, ja biegnę, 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 biegnę. Okej, okej.
Zjedz go, zjedz go! O nie, już sobie odpuścił, spokojnie.
Nie, tam zobaczcie, zjada kogoś. Nie, zjadł kogoś. Ła, dobrze, do biegnie, pomocy, pomocy, pomocy.
<gasps> Uważaj!
Nie, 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 goni mnie, goni mnie, goni mnie.
Uważaj!
O, dobra, uciekł. On się teleportuje normalnie, co jest grane, ej.
Oj, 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 oj.
Jakiego? Nie, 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 on tu idzie.
Ale on jest straszny!
Nie, spadłem na dół. Co jest grane? O nie, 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 widzę, że będzie ciężko, on tu zjada ludzi.
<laughs>
Cały czas, dobra, szybko.
A ja byłam w strefie bezpieczeństwa.
Szybko, szybko, szybko.
Oh no, oh no, oh no, oh no.
Nie, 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 nie.
Tak, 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 tak.
Zjadł mnie. Zobaczcie.
O, o.
Zjadł mnie ten straszny robak, jak ja się go boję.
Vito Słabiaczek, Vito Słabiaczek.
O nie. <laughs> Dobra, lecimy, słuchajcie, gdzie jest Belka? Ona jest tam przecież. <laughs> Zjadł ją robak chyba.
<laughs> To była karma.
No nieźle, śmiałaś się tu ze mnie, a ciebie samo zjadł.
Dobra, dobra.
Dobra, okej, lecimy teraz. O nie, goni mnie, goni mnie, goni mnie, goni mnie.
To była rozgrzewka.
On widzi, że ja chcę tutaj dotrzeć do strefy bezpieczeństwa i jestem.
Ej, on się najadł dużo. O ty!
Ale <laughs> on jest creepy.
O, jak podskoczyłam.
Chłopaku, boisz się go? Ja się go boję. Dobra, jak tu na górę chcę wejść? Gdzie tu się wchodzi wyżej?
Nie powiem ci. <laughs>
Serio? Dzięki, ja byłem w strefie bezpieczeństwa. Pa! Wszyscy się tutaj zrzucają.
Ej, stąd gościu! O, jest, rzuciłam go.
<laughs> Co jest grane tutaj? Nie, goni mnie z łapą, goni mnie z łapą ziomek tutaj jakiś.
Ej, fajne to jest.
Dobra, muszę uciekać szybko, szybko, szybko.
Ej, mam stresa.
Nie dość, że robaki gonią, to jeszcze tutaj ludzie zrzucają.
Nie!
<laughs> Dobra, gdzie tu się wchodzi? A tam jest chyba na górę.
Nie patrzyłam.
A nie, tu na środku. Ła, nie, robak, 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 proszę, zostaw mnie!
Tak na środku. I co, zjadł cię?
Zostaw mnie! Zostaw mnie!
Dobra, ludzi tam złap. Dobrze, dobrze.
Pokażę cię.
Okej, okej, okej.
A! Nie zjadł!
Szybko lecę. Lecę, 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 lecę.
Uciekam, uciekam, uciekam.
O nie, Belka tu jest.
Uciekam, uciekam, uciekam. Co, gdzie, jak?
Dobra. Jak tu wskakiwać? Jak ja dawno nie robiłem takiego troll obby.
Szybko, szybko. Ha, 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 ha!
Ła.
Gdzie ten robak, bo go nie widzę?
O nie, widzowie, nie, znowu spadłem na następną. Nie, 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 ja muszę to zacząć ogarniać lepiej. Ej, serio. Ja pamiętam kiedyś było taki troll tower, nie, jak się to nazywało? Tower of Hell.
Tower of Hell! Woohoo!
Oh my god, jaka to była ciężka giereczka. To była tak turbo ciężka gierka.
No, Vito! Ratuj!
<laughs> Zostaw mnie.
<laughs> Gdzie ja mam iść?
O nie, robak! Robak! No i musiałem spaść na dół. No ja nigdy nie wejdę tutaj wyżej.
Pięknie!
<laughs>
A na jakim kolorze byłeś najdalej?
No na tym ciemnym tutaj.
A tym czarnym takim?
Tak.
Aha! A ja jestem wyżej.
Nie byłem. Gdzie jesteś już? Ej!
Na fioletowym!
Dobra, Belka chyba w to grała już wcześniej, mi się wydaje.
Nie grałam w tą grę.
Grałaś, grałaś w to.
Nie grałam w to.
Widziałem, że robaki jakieś nagrywałaś.
Ale nie w to!
<laughs> Dobra, okej, nie goni mnie teraz robak.
<laughs>
Mam tutaj opcję, żeby wejść wyżej, dobra.
Padajcie na mój kanał.
Będę na fioletowym. Okej, dobra, Nie, no i nie umiem tam wskoczyć, co jest grane?
O, o.
Ja jakoś nie umiem grać w to.
Właśnie ja chciałam sobie nagrać z tobą taką grę, żebyśmy...
Nie! Nic nie będę nagrywał.
<laughs>
Daj mi spokój, ja muszę teraz się tutaj skupić.
Nie! Spadłam na sam dół!
Proszę mi nie przeszkadzać. Goni mnie robak. Goni mnie.
Ale ty też tam spadniesz, jak tam zajdziesz.
Dobra, dobra. No nie! Nie mogę wyjść tam na górę. No zostaw mnie, robaku! Please, weźcie kogoś innego zjedz.
Jak?
A! I mnie zrzucił.
Spadłeś?
Ja nigdy nie będę, ja nie wejdę nawet, słuchajcie, na jedno piętro. Co jest grane?
O, popsuło się ci coś tutaj.
Popsuło się mi coś.
Nie umiesz już oby.
Nie potrafię skakać w ogóle, co jest grane? Jesteś na samym dole?
Byłam. Jestem na czarnym.
Aha.
Poczekam na ciebie gdzieś w strefie bezpieczeństwa.
Okej, dobra.
Ale on cię goni, uważaj!
Dobra, dobra.
Faktycznie on się tepa.
Widzę, widzę. On się teleportuje, właśnie to jest najgorsze. Dobra, uwaga, teraz.
No.
Hop, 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 hop.
Dawaj na fioletowy. O jest. Nie, bo ty chcesz mnie uderzyć!
Easy. Nie, spadłem na sam dół.
Wiedziałam! Ej, nie, bo robak mnie goni, przez ciebie się tepnął tu!
<laughs>
Ale jesteś, ja czekam na niego.
I od początku znowu. Na koniec robię explode all, więc oglądajcie do końca filmik, słuchajcie, wysadzimy wszystkich, nikt tutaj nie będzie wyżej ode mnie.
Aha.
<laughs>
<laughs> To ja już nie czekam.
Zrobimy trolla na koniec ogromnego, dobra, tu jest robak. Nie, no zostaw mnie, robaku! Please, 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 uciekam, uciekam.
Ej, ciężkie to. <laughs>
Nie, przebiegłem obok niego jakoś.
Ej, no weź, nie powinien on się tepać.
Ech, dobra, udało się.
W tej normalnej wieży się nie tepa.
Jeszcze wyżej. Oh my god, jestem wyżej od Belli. Zobaczcie.
Spadniesz zaraz. Gdzie jesteś?
Teraz to zrobię.
Pokaż, pokaż.
Teraz to zrobię. Wpadłem już teraz w taki tryb, wiecie, dobrego tutaj grania.
Nie, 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 nie.
I gdzie tu teraz?
Nie, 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 nie.
A tutaj. Okej, dobra, jestem. <laughs> Hehe, safe zone.
Umiesz żab.
Let's go. <laughs>
Wiedziałam, że tak będzie.
Jestem mega dobry w tą gierkę. Dobra, lecimy na górę.
I zaraz już mi przeszło te dobre granie.
Pyk, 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 pyk po schodach. Dobra, tu jest safe zone, ale ja omijam go. Dobra, i lecimy dalej.
Dobra, to ja się nie odzywam i się skupiam.
Nie! Spadłem na sam dół.
<laughs>
Co jest grane? Byłem tak wysoko. Ej, tam jest ciężko już później.
Bardzo ładnie wyglądał twój upadek.
<laughs> Uderzyłem tu kogoś.
O nie, o nie.
Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Okej, ale już byłem wysoko, już tutaj coraz lepiej idzie, więc jest git.
Weźcie go ode mnie. Tak, coraz lepiej.
Dobra, okej, nie, robak mnie goni.
Oh no, oh no. Okej, dobra.
Dobra, szybko, szybko na górę. On tu chce wszystkich pozjadać. Dobrze, jest dużo ludzi, to słuchajcie, tutaj innych zjada, a nie mnie.
Tylko że on się tepa, to nigdy nie wiadomo.
Tak, ale to wtedy trzeba szybko uciekać od niego. O nie, tu jest belka, dobra.
Oh my god. Chyba cię goni on.
Widzę ją. Nie, ciebie goni.
Nie, nieprawda.
Goni cię, zobacz.
Jestem już.
Wielki robak.
Nie, goni mnie, goni mnie, goni mnie.
Z czerwoną czapką.
Ty mnie właśnie gonisz.
Nie, ty zniszczyłaś mi bloki! Ja wskoczyłem w te zniszczone.
What?
Serio?
<laughs> Serio?
No nieźle się nabrałem. Nie wiedziałem, że one się niszczą, te bloki.
O. A, nie spadłam!
<laughs> Dobra, let's go, lecimy dalej. Okej, zobaczymy, czy uda nam się to przejść w ogóle. Będzie bardzo ciężko, jak nie, to trzeba będzie tutaj kupić jakiegoś jump boosta albo coś takiego.
A weź!
Pewnie, żeby sobie tutaj poprawić, wiecie, opcję skakania.
No, czemu to tak? Szybko, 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 szybko.
Dobra, ale zobaczcie, już teraz lepiej mi idzie, już tutaj na fioletowe na ludzie doskakuję.
No. Tak?
Już wpadłem w lepszą formę, słuchajcie, bardzo dawno nie grałem.
Aha.
I robak mnie zjadł.
No właśnie mnie też.
No nie, aby tak mi dobrze szło już.
<laughs> Ja nie mogę. Vito, zostaw mnie!
<laughs>
<laughs> A kysz?
To jest takie śmieszne z tą łapą.
A kysz. Zostaw mnie w spokoju!
No przecież cię nie ruszam nawet. Ej, ty masz jump boosta, oszuście jeden. Jak ona oszukała.
<laughs> Zapomniałam, że go mam, dopiero go używam.
Ej, a ona mówi, no ja tu jestem daleko już.
A nie używałam go wcześniej!
Dobra, dobra, i tak ci nie wierzę.
Poważnie! No wiem, że mi tak nie uwierzysz.
<laughs> Na pewno używałaś, dlatego masz tak daleko.
A nie, nie używałam!
Dobra, please, teraz żeby tylko robak mnie tutaj nie zahaczył.
Nie, bo ja jestem po prostu dobra w to.
Dobra, uciekamy, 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 let's go.
O nie, o nie, o nie.
Dobra, tutaj, tutaj, okej.
Szybko, szybko. Gdzie jesteś, Witusiu?
Pyk, pyk. Jestem już tutaj w kolejnym safe zone. Dobra, i tu są te bloki, co znikają. O nie! Robak mnie chyba goni.
Oh no.
<gasps> Goni mnie! Dobra, muszę to szybko teraz zrobić.
O! Jak tam na dole?
Dobra. Nie jestem na dole.
No <laughs> ale jesteś.
Nie, robak, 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 please, zostaw mnie, zostaw mnie.
W stosunku do mnie jesteś na dole. <laughs>
A co, ty jesteś już wyżej?
Tak.
Jak ty to zrobiłaś?
No przypomniałam sobie o sprężynie.
Aha, i przeskoczyłaś parę tych?
Tak, hej.
Nie, siema!
Nie, nie możesz. Nie możesz mnie tu bić! Nie możesz!
<laughs> Dobra, poczekaj, musimy tu poczekać.
<laughs>
Robak cię goni.
Spadłem niżej, oh my god.
<laughs> Ja tak samo.
Co ja zrobiłem? Ej, Belka oszukuje. No nie, spadłem na sam dół.
O nie, Vito, nie.
Nie, ja byłem tak wysoko. Zepsułem tam w jednym miejscu niepotrzebnie, bo nie wiedziałem, że tam obok trzeba jakby skoczyć.
A faktycznie.
No nie, dobra, ale Belka teraz oszukuje.
Co? Ała!
To jest nie fair, bo ma jump boosta.
Ej, no co?
Dobra, ja też zaraz sobie kupię.
O no, Vito, on mnie zje!
<laughs> No zjecie, zje.
O, pięknie. Spadłam aż na czarne.
O nie, teraz mnie! Dzięki. <laughs>
<laughs>
Teraz mnie zjadł, no serio.
Juhu!
Dobra, jeszcze raz spróbuję bez żadnych tutaj boostów. Musi się to udać. Dobra, to będzie to przejście teraz, zobaczcie.
Dobra, dobra. No tak, też tak mówiłam kiedyś.
Teraz co zrobię? Robi się tak, pyk.
<laughs>
I tutaj wskakujemy, goni mnie robak, ale ja go szybko omijam, zobaczcie.
Wow, wow, wow.
Tutaj wskakuję, przeskakuję przez te przeszkody. Teraz tutaj na górę, pyk.
Szaleństwo! Ja cię!
Okej, teraz tu, goni mnie robak, już jest bardzo blisko, ale ja dalej uciekam.
Dobry jesteś!
Jestem na fioletowym już, patrzcie, pyk. Tutaj przeskakuję, teraz robię dwa skoki, skaczę tu, goni mnie znowu robak.
Wow!
Dobra, odpuścił, dobra, przeskakujemy tutaj.
O ja, o ja!
Okej, teraz te małe bloczki, cyk, cyk, cyk.
O no! Nie!
Okej. Pyk, tutaj jesteśmy, okej, i mamy kolejny etap. I teraz tak, po tych niewidzialnych blokach skaczemy na górę.
Nie!
Jestem na zielonym, dobra, let's go. O nie, goni mnie znowu robak. Dobra, ale muszę teraz to zrobić szybko, przeskakujemy.
On się wkręcił.
Zobaczcie. I teraz tutaj białe bloki, które znikają, szybko jesteśmy w safe zone, okej. I teraz musimy to przejść, czyli tu skaczemy, hop, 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 hop.
Odpoczynek.
Okej, na raz to robimy. Jesteśmy na zielonym znowu, wskakujemy tutaj, pyk.
Ej, nie!
Dobra, teraz tutaj i jesteśmy już na brązowym. Znowu, o nie, i goni mnie robak, dobra. I teraz szybko, cyk, cyk, dobra.
No zostaw mnie, robaku!
I jesteśmy rekordowo teraz daleko już.
Gdzie, czyli?
Zobaczcie. Pyk. Nie! I spadłem na safe zone, dobra.
<laughs> Myślałam, że na sam dół powiesz.
<laughs> Ale byłem wkręcony, ale słuchajcie, dobra, spadłem, ale jestem dosyć wysoko, dobra, jeszcze raz.
Jaki on jest denerwujący.
Ale dobrze mi szło, jak tak gadałem. Może tak będę cały czas gadał, ale już mnie boli gardło, chyba.
No wiem. <laughs>
Nie, goni mnie robak znowu. Dobra, okej, szybko tu pyk. Nie, zostaw mnie, proszę cię, robaczku.
O ja nie mogę. No.
Nie bądź taki.
Robaczku.
Dobra, okej.
Robaczku, daj mi spokój!
Ciebie goni?
Tak, ciągle.
Dobra, okej.
No.
No jak mnie goni właśnie?
On się tepa co sekundę.
No nie byłem tak... Spadłem na sam dół. Byłem tak daleko.
O nie.
Gdzie ja byłem już? Czekajcie, a mogę to zobaczyć?
Nie.
Na brązowym byłem, ale... Ile tam jeszcze zostało? Czekajcie, byłem na brązowym.
O.
To jest później chyba niebieski, jest koniec.
Co?
No serio, byłem mega wysoko. Prawie chyba byłem na końcu.
No tak już!
Ja cię kręcę, dobra, jeszcze raz próbujemy. Ale było mega blisko, no.
Szybko safe zone, bo jest tutaj.
Szkoda, że mi się nie udało, ale dobra, już coraz lepiej idzie, jak widzicie. Dobra, let's go, lecimy.
Idź stąd, robaku.
Nie, robak, robak, robak. Jeszcze on tam właśnie chyba się tepał, ale miał...
Ej, u mnie się zawiesił.
Tutaj był, tu jest taki czerwony, a tam taki niebieski jakby już za mną kolor ganiał. Więc jakby może inny robak tam jest.
A. Możliwe bardzo.
Tak?
Ua, tak. To jest bardzo możliwe.
Okej, czy jest to możliwe? Dobra.
Ua.
To na pewno tam był inny robak, już mi się wydaje.
O nie, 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 nie.
Dobra, ja tutaj bez zatrzymywania próbuję to przejść.
On mnie goni!
Goni mnie też cały czas.
O ratunku!
Ty jesteś chyba na innej wieży.
Robak!
Cicho. <laughs> O nie, ich wielka przeżywa. Dobra, okej. Pyk, jesteśmy tu, dobra, nice. I teraz tak, tu, hop, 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 hop.
Byłam wysoko.
Dobra, okej. Tutaj mi idzie dobrze, zobaczcie, tutaj przechodzę na zielone na luzie.
Ewidentnie specjalnie. Tak.
Nie, no! Jejku, co ja zrobiłem? Dlaczego ja to zrobiłem, no? Jakoś dwa razy podskoczyłem dziwnie.
<laughs> Nie!
Nie wiem dlaczego, dobra, ale jestem na fioletowym, więc nie jest źle.
Nie, zostaw mnie!
Okej, ale tam na zielonym jest ciężko, w sensie na tym brązowym chyba jest najciężej. Dobra, teraz tak, tu przechodzimy na luzie.
Co ty wymyśliłeś?
No jest trudna gierka dzisiaj. Dobra, pyk. Wchodzimy na górę.
Tylko się denerwuję.
Jeszcze ty z jump boostem nie potrafisz sobie poradzić?
Ej, jak mi się robak non-stop tu pojawia, specjalnie za mną jakby łaził.
<laughs> Może przez to, że masz jump boosta właśnie.
No wydaje mi się, że właśnie dlatego.
Może być, bo ja teraz mam spokój na przykład.
Jak już poszłam na ten inny kolor, to już był non-stop.
Dobra.
Tak jakby was nie gonił już nigdy.
Dobra, okej. Jestem na... No nie, i tutaj mnie goni już ten niebieski teraz.
No, był niebieski właśnie.
To już on jest trudniejszy.
Więc tak jakby... I tam jest naprawdę ciężko z nim. Nie, no nie da się.
No nie, byłem tak wysoko znowu i spadłem. Tam mam jeden problem na tym jednym etapie, słuchajcie teraz. O, i mnie walnęła jakaś dziewczyna.
<laughs>
Mam jeden problem na tym etapie jednym, słuchajcie tam. Dobra, chyba wezmę zaraz jump boosta. Dobra, ostatni raz spróbuję, jak mi się nie uda, to biorę... Oła.
Aha.
<laughs> To biorę jump boosta tutaj. I zobaczymy, czy z jump boostem pójdzie lepiej.
Nie?
Ale nie wiem, czy będzie lepiej, słuchajcie, bo to trudniej nawet chyba będzie przejść.
Są niektóre momenty, gdzie warto go nie mieć.
No właśnie. Gdzie jest ciężko, nie?
No nie wierzę w to, on specjalnie złazi za mną.
<laughs> Nie no, za mną też łazi. Dobra, hop. O nie, i teraz za mną na przykład. I się przestraszyłem go i spadłem na dół właśnie.
Aha.
No nie, zaraz mnie zje.
Zaraz. A nie.
O dobra, uciekłem od niego jakoś. Na farcie, ale udało się. Dobra, okej, let's go.
Nie da się tu bez skrótów.
Okej. Dobra, jesteśmy znowu na fioletowym.
Aha.
Pyk, dobra, lecimy.
Właśnie.
Okej, muszę tam dotrzeć do tego brązowego i tam jest ten jeden etap, tylko że najgorsze jest to, że tam goni właśnie ten inny robak już.
Uhu.
I on jest tak blisko zawsze, że ja tam panikuję i po prostu wtedy spadam.
No właśnie.
I to jest najgorsze.
Ja też... No przestań!
Dobra. <laughs> Belka się męczy tam.
Ja wiem...
Ej, ktoś tu zniszczył bloki!
Ja właśnie!
Dlaczego ty to zrobiłaś? No ja bym to przeszedł sobie tam.
Ale to przecież ja też chciałam przejść.
No nie możesz tak robić.
No właśnie mi się zniszczyło.
Masakra, dobra, okej. Muszę jeszcze raz znowu to przechodzić.
No a nie! I już goni.
Hop, hop. Dobra, zobaczymy, czy z tym jump boostem będzie spoko.
Nie będzie.
Ale może być ciężko.
I to...
No nie przeskakuj mi tutaj. <laughs> Teraz, dobra, okej.
Jejku, wywalę ten komputer zaraz przez okno!
Jesteśmy. <laughs> O nie, i znowu mnie goni ten niebieski tutaj.
<laughs>
Jak tutaj się już dotrze na brązowe, to goni ten niebieski robak. I to jest mega ciężkie już teraz.
Dobra, na zielony, błagam.
Bo nie można tutaj nawet przystanąć chociaż na chwilę nie można. No nie ma opcji.
Nie można!
Nie, no znowu byłem na tym samym etapie, odpadłem.
Okej. Dobra, muszę się odpocząć.
Nie, ja chyba tam będę musiał, słuchajcie, zatrzymać się, ale boję się, że wtedy mnie ten robak zje.
<laughs> Na strefie bezpieczeństwa tylko się zatrzymuj.
Tak, ale tam i tam w ogóle nikogo nie ma na tym etapie praktycznie, bo mało kto tam dotarł.
No! Ojejkuś. Dobra.
0 winów nadal mam, co jest grane?
Dobra, odpoczywam.
<laughs> Tylko odpoczywa, dobra, ja lecę tutaj na górę.
Już mnie ręka boli.
Dobra. Let's go. Mi dobrze idzie ogólnie. Tutaj do tego etapu brązowego idzie mi bardzo dobrze.
No i na etapie brązowym jest kolejny robak, który czeka na nas.
Tak, jest niebieski robak. No, no, no. Właśnie i on jest bardzo trudny.
Dziadyga jeden, no.
Bo tutaj ten czerwony to jest jeszcze...
O, już idzie na ciebie?
Dobra.
Jakim to cudem?
No właśnie, to jest ten niebieski robak. O, i on jak tylko zaczniesz, to już leci.
Tak, to on już leci.
Dobra, let's go.
I jak takie rzeczy robić, widzowie? Nie! Spadłam na zielony i ja nic nie widzę.
Okej. Okej.
Okej, nie.
Nie, no byłem tak... Już byłem dalej niż ostatnio chyba. Byłem troszeczkę dalej, ale tak się skupiłem, że przestałem gadać w ogóle.
O no.
<laughs> Belka spadała na sam dół. <laughs> Dobra, ale byłem już daleko. Byłem już daleko. Dobra, chyba wiem, jak to zrobić. Teraz już mi się powinno udać.
Całe życie byłam daleko i co spadłam?
Dobra, próbujemy. <laughs> Dobra, let's go.
<laughs>
A to było dobre, bo Belkę gonił ten robak i miałem chwileczkę spokoju.
A, dzięki!
I mogę się tam skupić wtedy na tym.
No właśnie, bardzo dzięki.
Dobra, o nie, tu jest czerwony i on mnie goni właśnie teraz. Jeszcze mnie uczepił, muszę szybko to zrobić.
Dobra, muszę to teraz zrobić. Ja teraz przestaję gadać i to robię.
Okej, i safe zone, dobra, let's go. I teraz lecimy na brązowe, dobra, muszę to zrobić teraz.
No!
Okej, cały czas na tym samym etapie odpadam.
<laughs>
Ale teraz to zrobię, obiecuję.
Zostaw mnie. No patrz, i się ciągle to spełni.
Dobra. Dobra, nie ma go.
Gdzie jesteś? Na jakim?
Nie, zje i zjadł mnie, serio! Abym to teraz przeszedł, no obiecuję wam, żebym to przeszedł.
<laughs>
Dobra, muszę kupić speeda.
Nie! Speeda?
Nie, Gravity Coil, dobra.
Speeda!
Let's go, będziemy mieli jump boosta. Ej, gdzie ten mój jump boost?
No chyba nie wierzę w to.
Ej, kupiłem i nie mam go.
Musisz się chyba zresetować.
Aha, muszę spaść i ten, dobra. Więc spróbujemy, dobra, czy z jump boost...
Zjadł mnie na safe zone! Przysięgam, robię screena!
<laughs> Dobra, czy pójdzie mi lepiej teraz z jump boostem? Może, zobaczymy. Ale słuchajcie, no byłem na tym brązowym, ja bym to przeszedł, nie? Ale no najgorzej, że ten robak zjada.
No, on jest oszukany.
Dobra, okej, teraz z tym gravity, ale ciężko z tym gravity, ciężko się przestawić tak teraz. Na to.
<laughs>
Dobra. I nie da się tak dużo na raz przeskoczyć w sumie. No, jak ja spadłem i zjadł robak szybciej niż bez tego. Bez sensu, dobra. Robię najpierw normalnie, a później tego jump boosta będę wykorzystywał w dobrych miejscach tylko po prostu.
Aha. Taki jesteś.
Chociaż nie, no dobrze byłoby teraz już wykorzystać właśnie. Pyk, dobra. I czy ja tu doskoczę?
Ups.
O, doskoczyłem.
Okej.
Dobra, okej, tutaj. No nie, nie zjadaj mnie, zostaw mnie w spokoju.
Okay.
No patrzcie jaki...
No i on się właśnie czepia bardziej tych, co mają tego boosta.
No patrzcie, no nie da się, no spadłem na sam dół, no co jest grane?
Mówiłam, że tak jest.
Dobra, okej, muszę to zrobić jakoś.
Ciężkie życie z tym boostem.
No nie mogę, no.
No, no, no.
No Vito, no!
No zostaw mnie, robaku niedobry, no!
No widzisz, jak jest ciężko? To ty mi nie wierzysz.
Patrz, jak się mnie uczepił, no!
Tak jest właśnie.
Daj mi spokój.
Jak masz boosta. Nie jest takie łatwe życie.
No, jejku, jak z tym boostem jeszcze w głowę się uderzysz, to jest masakra.
<laughs>
Dobra, okej. Dobra, jestem tutaj. No jak mnie już tutaj niebieski goni. A ja nawet jeszcze nie dotarłem na te brązowe. Dobra, okej. Muszę tak wejść. Teraz skoczyć tu, okej. Dobra, jestem, dobra.
Co? Gdzie?
I teraz muszę... No! Chciałem zobaczyć i spadłem z safe zone'a. No jestem nienormalny jakiś, co jest grane?
I byłeś w safe zone?
Byłem w safe zone, no i zeskoczyłem z niego. Bo chciałem zobaczyć, jak tam skoczyć dalej, no nie.
<laughs>
Z tym gravity jeszcze gorzej się gra.
No, czasem nie ma czasu.
No nie, no głową tu zahaczam cały czas. Nie jestem w stanie wskoczyć tu.
O! Dobra.
Dobra, okej, jestem.
No i co? I co? I co? I idź stąd.
I tutaj. I teraz tutaj. I teraz tutaj na to białe wskoczymy. Dobra, i teraz tu. I teraz tu, na brązowe. Dobra, jestem w safe zone. I muszę teraz zobaczyć właśnie, gdzie tutaj ja mam wskoczyć.
Oh no.
Czyli najpierw tu.
No.
Patrzcie, belka leci tam.
Dajcie mi safe zona, bo mnie zeżre zaraz.
Ej, tutaj można by było chyba od razu wskoczyć, zobaczcie.
Oh my god. Tu jest wieża.
Nie, nie jestem w stanie tam wskoczyć.
<gasps>
Myślałem, że jestem i spadłem na sam dół. No to jest nienormalne.
Oh my god, oh my god, oh my god.
No nie. No nie, to jest nienormalne. Jak ja mogłem tam, słuchajcie, nie wskoczyć?
Jest!
Przeszłaś? Ale z jump boostem, to się nie liczy.
<laughs>
To się nie liczy w ogóle. Dobra, ja też próbuję z tym jump boostem jednak, ale mi...
Na brązowym jest najgorzej.
Ten jump boost jest najgorszy w ogóle.
On jest super.
Bardzo źle się nim gra.
Nie no, super jest. Trzeba się uspokoić.
Tak, a ty teraz taka, jaka jesteś mądra.
<laughs>
<laughs> Że trzeba się uspokoić te. Cały odcinek krzyczy mi tutaj, a teraz się trzeba uspokoić.
No, prawie komputer wyszł sam.
Dobra.
<laughs>
Okej, czyli tak, tutaj przeskakuję. No faktycznie, najgorzej jest na tym brązowym, ale ja nie wiem, jak to zrobić nawet.
Tak. Bardzo, bardzo, bardzo. Tam trzeba być zen.
No tak. Dobra, okej, przeskakuję tu. Tylko zaraz mnie zje robak, coś tak czuję. Dobra, jestem na niebieskim.
Super!
Ja bym to zrobił, widzicie?
I nie panikuj!
Bo tu tylko niebieski jeszcze jest najgorszy.
I nie panikuj!
No jak nie panikuj, jak mnie zjadł robak?
Dasz radę.
Już na ostatnim etapie byłem. Tam tylko myślałem, wyłączyłem właśnie tego jump boosta, bo chciałem przeskoczyć przez te T.
Wieżę taką?
No.
Nie, to nie wyłączaj!
Nie wierzę tylko przez te takie białe T, co niszczą.
A, aha!
Bo tam ich było dużo. O nie, no. Czasami jakby schodzisz i w ogóle się nie skacze. Dlaczego on nie skacze, ta postać?
Ła, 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 ła.
Dobra.
Zostaw mnie w spokoju.
No nie, zaraz tu zwariuję z tym jump boostem, no.
Ej, no, na czarnym jest najgorzej.
Nie da... Nie... No tak, no bo zahacza się głową cały czas.
Tu. Tak, dlatego robię to normalnie.
Jeszcze goni mnie ten robak niedobry. Dobra, okej, pyk.
Dobra, ja ci kibicuję teraz.
Pyk, dobra, okej, to zrobię na luzie. I lecimy teraz tutaj. Wydaje mi się, że tu od razu dałoby się na to niebieskie wskoczyć z tego brązowego.
Oho.
Z tym Gravity Coilem.
No, ogólnie to tak, ale nie pamiętam.
Na pewno dałoby się to zrobić. No zostaw mnie, robaku! Przestań za mną latać!
<laughs> Tepnął się chyba gdzieś na dół.
No nie, nie, nie. Dobra, okej, jestem tu. Dobra, robię to na Gravity.
Dobrze. Bardzo dobrze!
I spadłem.
<clears throat> Ty to.
Nie, ja to zrobię, ja to zrobię. Tylko muszę się uspokoić, bo tam mnie ten robak zjada cały czas. No to zrobiłem to na luzie. Myślałem, że tu jest jakaś brama do przejścia.
Jaka brama? Nie ma żadnej bramy!
Jest! Udało mi się w końcu! Dobra, robię to drugi raz.
Aha.
<laughs> Teraz zrobię to easy, bo już wiem, jak to zrobić.
<laughs>
Z tego brązowego da się od razu na niebieski wskoczyć.
Ja nie mogę. Czekaj, mieliśmy się ścigać teraz najlepiej.
<laughs> Dobra, let's go, pyk. No nie, robak mnie zjadł.
Nic nie widzę. Aha.
<laughs>
No!
To jest tragiczne. Dobra, robię Explode Doll. Ile to kosztuje?
Nie!
59.
Daj mi w tą 6!
Tylko muszę to zobaczyć. <laughs>
Nie!
Okej, jeżeli chcielibyście zobaczyć więcej robaka i na przykład jakąś inną wieżę, to zostawcie koniecznie łapeczkę do góry.
O!
Udało nam się to przejść, tylko że na speedcoilu, ale zrobiłbym to też normalnie, bo byłem już tam prawie na końcu.
Tak, oczywiście.
Więc jeżeli chcielibyście zobaczyć kolejny odcineczek z robaka, to zostawcie łapeczkę do góry, subskrybujcie kanał. Ja wam dzisiaj dziękuję za uwagę i widzimy się jutro w kolejnym filmie. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie, pa pa!
<laughs> Pa, pa!